Halo, halo, dzień dobry ludziska, cześć, Noyanu z tej strony, witam was gorąco i zapraszam na seans. Ostatnimi czasy wreszcie zrobiło się dosyć głośno w sferze Total Warów wraz z zapowiedzią nowej części, jaką jest Pharaoh. Jednak nie wiem, czy wiecie, Pharaoh będzie miał bardzo potężnego konkurenta, mianowicie chodzi o modyfikację Age of Bronze do Roma 2. No i jest to projekt nie do końca nowy, bowiem on już istnieje od wielu lat, ale wraz z końcem czerwca, jak to autorzy sami zadeklarowali na swoim Discordzie, pojawi się duża, największa z dotychczasowych aktualizacja, która zawierać będzie grywalną kampanię. I ja wam powiem, że jest to jedna z tych modyfikacji, na którą czekam naprawdę bardzo, ponieważ ten mod powstaje z największą dbałością o szczegóły. Wygląd jednostek, to wszystko, te arty, które autorzy przedstawiają, no o tym zdecydowanie świadczą. No i dzisiaj sobie co nieco właśnie o tym pogadamy i zapoznam was ze zmianami, które na pewno będą miały miejsce w nadchodzącej aktualizacji. Też tak a propos twórcy wydali komunikat w sprawie zapowiedzi Faraona, bo wiadomo, że jest to konkurencja, no i mogło to nieco ich plany pokrzyżować, ale nie bójcie się, wspomnieli, że plany co do ery brązu pozostają jak na razie całkowicie nieruszone. No i należy się cieszyć. No a więc tak, zacznijmy od tego, że modyfikacja powstaje w oparciu o źródła historyczne i archeologiczne. No to jest, ludziska, naprawdę wow. Mnie to mega cieszy, że moderzy trzymają bardzo wysoki poziom. Generalnie ten mod też będzie miał własny soundtrack, a zauważyłem, że od paru lat czasem niektóre duże mody na tyle bardzo są w cudzysłowie profesjonalne, że dbają też o to, aby jacyś, no wiadomo, że w połowie amatorscy kompozytorzy stworzyli do nich muzykę, ale jednak kurde, że wychodzi modyfikacja, która czasem ma właśnie nowy soundtrack, niekiedy ma jeszcze nowy dubbing, jak to w przypadku modów do Gothica, no to jest coś po prostu rewelacyjnego, bo tak a propos źródeł historycznych, no to wiadomo, że czasem niektórzy producenci, czy to właśnie gier, albo filmów, bądź seriali jak Netflix, lubią od tego odbiegać, tak a propos Kleopatry, no nie? No więc tutaj wielki, wielki szacun. Dalej, prawdopodobnie do moda powstanie spolszczenie. Otóż jakoś 2-3 miesiące temu pojawił się komunikat, że autorzy szukają osób, które dysponują biegle językiem niemieckim, francuskim, włoskim, chyba hiszpańskim. Akurat tam polskiego nie wymienili, ale parę dni później dali kolejnego posta, gdzie wspomnieli, że mają osobę, która właśnie jest z Polski i robi spolszczenie i jak ktoś chce się dołączyć i pomóc w tym, no to może się na Discordzie zgłaszać, więc jeśli, nie wiem jak to obecnie wygląda, czy dalej to jest kontynuowane, czy ta osoba nad tym pracuje, w każdym razie szacun kolego dla ciebie, jeśli to oglądasz, bo wiem, ile to wymaga pracy. Sam jestem autorem spolszczenia do Medieval Kingdoms na Attili, no i to jest naprawdę kupa dosyć niewdzięcznej roboty. Więc jak ktoś chce jeszcze tam pomóc, no to może na Discordzie autorów, do którego link jest w opisie, się zgłosić. Dobrze, Ten update, uwaga, ludziska drodzy, będzie zawierał dwie grywalne frakcje. Egipt faraonów i państwo Hetytów. Jak na razie. Później, już po aktualizacji, dowiemy się nieco więcej na temat dalszych prac. No i wiadomo, że z biegiem czasu wyjdą kolejne, takie jak pewnie Asyria, Ludy Morza i jeszcze inne ciekawe. Rzecz jasna, już w grze są te frakcje, mają jednostki, ale na pewno przygotowanie kampanii po to, żeby to działało dobrze, no to jednak wymaga sporo czasu, a autorzy nie chcieli z tym czekać może do końca roku, tylko już sobie zaplanowali, że ogłoszą to w tym czerwcu. No to myślę, że i tak jest się z czego cieszyć, bo no Egipt jest wiadomo, że najciekawszy, pewnie i tak większość by Egipt wybrała, a Hetyci są tak samo bardzo, bardzo ciekawi. Co do tego, kiedy był update poprzedni, no to był on w 2020 roku, w sierpniu, 3 lata temu, no i już wtedy ta gra wyglądała ładnie, a wiem, jakie będą zmiany i naprawdę tego będzie multum, dosłownie multum. Idąc dalej, zważywszy na brak możliwości, póki co, bo to wiadomo, że się zmieni, edycji mapy kampanii, na Attyli to już wiadomo, że śmiga, jest to już sprawdzone, ale w Romie 2 jeszcze nie do końca, bo nikt się tym tak na poważnie nie zajmował. No to mapa kampanii będzie wielkości tej z podstawki. Jednak moc, no wiadomo, era brązu skupia się na Bliskim Wschodzie i na Grecji, zaś no i te tereny będą najlepiej rozwijane, natomiast wszystkie pozostałe północne i tamte zachodnie będą określane jako tak zwane Barbarian Lands, a więc ziemię barbarzyńców, no i będzie dało się je podbić, jednak warunki w nich panujące będą na tyle nieprzyjazne, niekorzystne, że wysłanie tam armii może spotkać się z bardzo dużymi kosztami, no i raczej nie wydaje się być najlepszym posunięciem, ale fajnie, że jest wybór, bo jak ktoś się uprze, że chce podbić całą mapę, no to będzie rzecz jasna mógł to zrobić. Początkowo mapy bitewne i krajobrazy będą z podstawki, no tutaj nie ma co wymagać, że od razu, wiadomo, zmieniam całą grę, ale fajnie, że jest też z tym plan, bo jednak pustynie uważam, że w Romie 2 trochę tak kurde średnio wyglądają. Ten piasek jakoś nie oddaje tego klimatu takich bajecznych jakichś pustyń, chociażby na wzór z Nowego Asasyna, tam one wyglądają ładnie, a wiem, że tutaj sam sobie grafika mapy kampanii też została poprawiona, o wiele są lepsze tekstury, jest to ładniejsze, grafiki piramid, no i też wiadomo, że będą poprawione te mapy bitewne, no i super. Wyobrażam sobie, że mapa z piramidami będzie fajna, bo piramidy, jako że będą miały nowe tekstury, no to też muszą mieć te nowe tekstury na mapie bitewnej. To samo tyczy się map morskich oraz statków. Nie będziemy mieli tak jak w Medieval Kingdoms na tyle, że będzie brak tych statków i będzie trzeba na nie czekać parę ładnych lat. No ale może w aktualizacji następnej, czyli tej kolejnej, te elementy zostaną zmienione. Dobrze, akcja gry toczyć się będzie w roku 1500 przed naszą erą, a więc w trakcie trwania późnej epoki brązu. Jest to wiadomo, że bardzo ciekawy okres, no i dosyć podobny do tego, co będzie w Faraonie, ale nieco inny, bowiem Faraon to będzie 13 tysiąclecie przed naszą erą, za czasów panowania Ramzesa II, zwanego Wielkim, no a tutaj nieco, nieco wcześniej. Wiadomo, że oczywiście przed naszą erą się te lata liczy nieco inaczej, więc to nie jest później, bo to jest rok 1500, tylko wciąż wcześniej. Osady na mapie kampanii niestety nie będą się póki co, myślę, że to jest też tymczasowe, dynamicznie rozwijać, zależnie od ich rozwoju. Oczywiście chodzi o tą mechanikę, którą właśnie Rome 2 jako pierwszy wprowadził, był w tym temacie pionierem, która sprawia, że gdy budujemy nowy budynek, to też wygląd osady się zmienia. Spodziewam się, że no to po prostu jest za dużo roboty i deweloperzy uznali to za niepotrzebną kompleksowość, ale jak już modyfikacja będzie na takim końcowym etapie, no to najpewniej moderzy wrócą do tego tematu. Co mi się mega podoba i z czego jestem naprawdę zadowolony, to rewelacyjne karty jednostek. Kurczę, one są tak pięknie zrobione. Te karty, wiecie, z podstawki są specyficzne, bo one takie są malowane, nie każdy je lubi, wiele osób szuka innych modyfikacji, które je zastąpią, ale większość z tych modów z kolei zamienia je na taki styl średni, mi się on nie podoba. Na przykład w Divide et Impera uważam, że są takie niepasujące. Do Attyli taki styl pasuje, do Roma nie do końca, a tutaj będzie coś pomiędzy. Tak najbliżej, jeśli miałbym to porównać, myślę, że jest im do Tronów Brytanii i to jest taki styl malowniczy, ale też widzieliście na ekranie różne tam screeny, no to sami możecie zobaczyć, jak wygląda i ocenić, czy dla was to jest fajne. Dla mnie to jest naprawdę coś pięknego. A więc to byłoby na tyle. Myślę, że temat wyczerpałem. Wiadomo, że będzie jeszcze dużo więcej rzeczy, o jakich autorzy jeszcze nam nie mówili, by wszystkich kart od razu nie odkryć, trzeba co nieco zostawić na aktualizację, no i też zrobić dla graczy niespodziankę. Jak ktoś chce, to też można wesprzeć twórców modyfikacji, dali link do Patreona, ja wam dam link w opisie. Warto, bo wiadomo, że robią to, kurczę, za praktycznie pół darmo, w wolnym czasie i bardzo się do tego przykładają, a więc można im co nieco to wynagrodzić. Co do tego, czy będziemy tego moda ogrywali, oczywiście, że tak, jako że panuje teraz przerwa na kanale od streamów, to na streamie nie, ale gdy tylko mod wyjdzie, to najpewniej sobie trzaskamy od razu kampanię potężnym Egiptem faraonów. A więc jak się podobało, to zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Wpadnijcie na Facebooka, Discorda i Twitch streama. Z mojej strony to byłoby na tyle. Trzymajcie się na razie. Hej, hej!